Trzymasz się diety, rezygnujesz z dokładek, wybierasz zdrowsze opcje, odmawiasz sobie słodyczy, a mimo to waga ani nie drgnie. Czujesz frustrację, bo robisz wszystko jak trzeba, ale efekty są zerowe. Badanie opublikowane w Cell Metabolism pokazało, że nawet niewielkie nadwyżki kalorii rzędu 100-200 kalorii dziennie mogą całkowicie zablokować spalanie tłuszczu. Problemem mogą być właśnie te drobne rzeczy, na które nawet nie zwracasz uwagi. W skali tygodnia potrafią pochłonąć cały Twój deficyt kaloryczny. I zanim się zorientujesz, mija kolejny miesiąc bez zmiany na wadze. W tym filmie pokażę Ci prostą zasadę, dzięki której nadal możesz jeść słodycze, mieć z tego przyjemność i mimo to realnie spalać tłuszcz. Bez obsesji, bez frustracji i wreszcie z widocznymi efektami. Codziennie tylko trochę. Zaczyna się niewinnie. W poniedziałek zjadłeś garść chipsów, bo zostały po kolacji. We wtorek sięgnąłeś po cukierka, który leżał na biurku w pracy. W środę ciastko do kawy, bo ktoś przyniósł. W czwartek pączek, bo był za darmo. W piątek tort, bo kolega miał urodziny. Przecież to tylko małe rzeczy, nie? Nie wydaje się, że robisz coś źle. Przecież obiad był zdrowy, przecież liczysz kalorie, przecież unikasz fast foodów. Ale to właśnie przez takie przecież w twojej głowie te 100-200 kalorii dziennie przechodzą niezauważone. I chociaż robisz wiele rzeczy dobrze, to drobiazgi cały czas pracują przeciwko tobie. Niby nic się nie zmieniło, a jednak coś nie działa. Bo to nic sumuje się nawet do 1500 kalorii tygodniowo, czyli dokładnie tyle, ile miał wynosić twój deficyt. Cały progres znika w przekąskach, których nawet nie pamiętasz. I właśnie dlatego mimo diety waga ani nie drgnie. Badania z Chile wykazały, że ćwiczenia jednej partii ciała, np. brzucha, nie wpływają na miejscową utratę tłuszczu, czyli nie da się naprawić takich przekąsek kilkoma seriami ćwiczeń. Dlaczego waga stoi? Trzymasz się planu, gotujesz w domu, liczysz kalorie, robisz zakupy z listą, nie podjadasz wieczorami, nie zamawiasz pizzy, robisz wszystko jak należy, a jednak waga stoi. Tygodnia na tydzień bez zmian. Zaczynasz szukać winnych, może coś z hormonami, może zatrzymana woda, może metabolizm się rozleniwił, ale gdzieś z tyłu głowy masz pytanie, czy ja na pewno jem tyle, ile myślę. I tu pojawia się niewygodna prawda. Przekąski, których nie liczysz, mają realne znaczenie. Dwa orzeszki, łyk soku, resztki po dziecku, jedna łyżeczka masła orzechowego. Każda z tych rzeczy dokłada cegiełkę. Badanie Hall potwierdziło, że nawet dokładnie taka kaloryczność rzędu 100-200 kalorii dziennie wystarcza, by całkowicie zniwelować deficyt i zatrzymać spalanie tłuszczu. I zanim się obejrzysz, te cegiełki zbudowały ścianę, która blokuje Twój progres. Nawet niewielkie niedoszacowanie kalorii mogą całkowicie zniwelować Twój deficyt. I to właśnie dlatego Twoje ciało nie chudnie, mimo że czujesz, że dajesz z siebie wszystko. Nie musisz rezygnować z przyjemności. Dla wielu osób dieta oznacza jedno: wyrzeczenia. Cierpliwe odmawianie sobie wszystkiego, co smakuje dobrze. Zero cukru, zero pieczywa, zero radości. Ale ile tak wytrzymasz? Tydzień? Dwa? Bo w końcu przychodzi dzień, kiedy masz gorszy nastrój, jesteś zmęczony i wszystko pęka. I wtedy rzucasz się na to, czego sobie odmawiałeś. Ciastka, lody, chipsy, wszystko naraz. Bo skoro i tak złamałeś zasady, to może dziś już trudno. Od jutra zacznę od nowa. Tylko że to jutro nie przychodzi, a poczucie winy wraca. To nie słabość, to po prostu brak systemu, który pozwala ci zachować balans. Według metaanalizy opublikowanej w JAMA najskuteczniejsze diety to nie te najbardziej restrykcyjne, ale te, które jesteś w stanie utrzymać długoterminowo. Bo nie musisz rezygnować ze wszystkiego, żeby chudnąć. Wystarczy zaplanowana, kontrolowana przekąska dziennie. Coś, co lubisz, ale w przemyślanej porcji o konkretnej porze. To rozbraja napięcie, daje luz i pozwala utrzymać dietę bez frustracji. Wyobraź sobie, że dziś wieczorem czeka na ciebie coś pysznego. Coś, co sam wybrałeś i wpisałeś w swój plan. Wiesz, że będzie, wiesz, że możesz i nie musisz się tego wstydzić. W ciągu dnia pojawiają się takie pokusy. Ciasteczka w pracy, coś słodkiego na stacji, coś chrupiącego w domu, ale masz plan i to zmienia wszystko. Nie musisz improwizować ani walczyć z sobą. Nie musisz wytrzymywać, bo już podjąłeś decyzję wcześniej. Planowanie zabija impulsywność. Gdy masz zaplanowaną przyjemność, nie działasz pod wpływem emocji. Dzięki temu trzymasz kalorie w ryzach bez wyrzeczeń. To proste, ale właśnie dlatego tak skuteczne. Większość diet zakłada, że masz nieskończone zasoby siły woli, że zawsze wybierzesz sałatę zamiast batonika, że zawsze powiesz nie, ale życie tak nie działa. Codzienność to stres, zmęczenie, emocje, a wtedy silna wola znika pierwsza. I właśnie w takich chwilach podejmujesz decyzje, które niszczą twoje efekty. Bo nie miałeś planu, nie przewidziałeś, że będziesz głodny o 21, nie przygotowałeś alternatywy i wtedy sięgasz po cokolwiek, a potem masz do siebie żal. Metaanaliza ponad 7000 osób pokazała, że trwały efekt przynosi idealna dieta, tylko taka, która bierze pod uwagę Twoje ograniczenia. Dlatego najskuteczniejsza dieta to ta, która zakłada Twoją słabość i ją uprzedza. Planowana przekąska, elastyczny bilans, przewidywanie pokus. To daje Ci poczucie kontroli, a poczucie kontroli równa się trwały Efekt. Bez tego znowu wrócisz do punktu wyjścia. W tym filmie pokazałem Ci, jak drobne przekąski mogą sabotować Twój deficyt kaloryczny. Nawet jeśli trzymasz się diety. Ale co, jeśli problemem nie są tylko przekąski, tylko cały plan? I co, jeśli większość diet nie działa właśnie przez to, że są zbyt restrykcyjne albo źle dopasowane? Obejrzyj ten kolejny materiał, gdzie pokażę Ci, jak stworzyć skuteczną dietę od podstaw. Bez głodu, bez chaosu i bez wątpliwości, co tak naprawdę działa. Kliknij tutaj.